Siemanko. Paryż. Miasto, które od wieków rozpala wyobraźnię. To miejsce, gdzie historia splata się z nowoczesnością, a sztuka przenika każdą uliczkę. Symbol romantyzmu, wolności i nieustającej kreatywności. Paryż to nie tylko wieża Eiffla czy pola elizejskie. To serce Europy, tętniące życiem zarówno w blasku słonecznych promieni, jak i w delikatnym deszczu. Miasto światła, w którym codzienność zamienia się w opowieść pełną tajemnic i magii. Zapraszam Cię do wspólnej podróży po zakamarkach Paryża, miasta, które od wieków inspiruje i zachwyca. Zapnijcie pasy, będzie się działo. Po śniadaniu uderzamy do Luwru. To kultowe muzeum jest domem dla jednych z najsłynniejszych dzieł sztuki na świecie. Mówimy tu między innymi o Mona Lisie da Vinci. Skupcie się na kilku kluczowych dziełach, które naprawdę chcecie zobaczyć. Weźcie audioprzewodnik. Dostarczy wam soczystych szczegółów i uchroni przed zgubieniem się w labiryncie korytarzy. Zaufajcie mi, później mi podziękujecie. Kolejnym przystankiem będzie ogród Tuileries. Ten ogród to prawdziwa paryska oaza. Idealne miejsce, żeby się zrelaksować, poobserwować ludzi i złapać trochę słońca. Kupcie bagietkę i trochę sera w pobliskim sklepie. Znajdźcie ławkę pod cienistym drzewem. Cieszcie się ciszą i spokojem. Nie zawsze chodzi o muzea i zabytki. Czasem trzeba zwolnić i docenić proste rzeczy. Głodni? To dobrze, bo naszym następnym przystankiem jest Le Marais. Ta modna dzielnica słynie z połączenia sklepów, restauracji i zabytków. To także świetne miejsce, by znaleźć najlepszy falafel w Paryżu. Znajdźcie przytulne bistro. Zamówcie croque monsieur i lampkę różowego wina. Poobserwujcie ludzi. Posłuchajcie rozmów. Zanurzcie się w tej tętniącej życiem atmosferze. Le Marais to kwintesencja autentycznego Paryża. Po obiedzie odwiedzamy paryską ikonę katedrę Notre Dame. Pomimo tragicznego pożaru w dwa tysiące dziewiętnastym roku, Notre Dame pozostaje symbolem odporności i niezłomnego ducha miasta. Choć nie można teraz wejść do środka, to i tak warto ją zobaczyć. Podziwiajcie jej gotycką architekturę. Wyobraźcie sobie te wszystkie wieki historii, które rozegrały się w jej murach. To potężne przypomnienie, że nawet w obliczu tragedii piękno i nadzieja mogą zwyciężyć.
Gdy dzień chyli się ku końcowi, udajemy się pod wieżę Eiffla. To miejsce, które przyciąga ludzi z całego świata, niezależnie od pory roku. Wieża Eiffla jest symbolem Paryża, a jej majestatyczna sylwetka na tle zachodzącego słońca zapiera dech w piersiach. Żadna wycieczka do Paryża nie jest kompletna bez wizyty pod tym kultowym zabytkiem. Spacerując po polach marsowych, można poczuć magię tego miejsca. Wieża Eiffla to nie tylko stalowa konstrukcja, to serce Paryża, które bije w rytm kroków turystów i mieszkańców. A nie ma lepszej pory, by go doświadczyć, niż zachód słońca. Uwierzcie mi na słowo. Kiedy słońce zaczyna chować się za horyzontem, wieża mieni się złotymi odcieniami, tworząc niezapomniany widok. To moment, który warto przeżyć choć raz w życiu. Kupcie bilety online z wyprzedzeniem. To pozwoli Wam uniknąć długich kolejek i zaoszczędzić czas, który możecie spędzić na podziwianiu widoków. Warto zaplanować wizytę wcześniej, aby móc w pełni cieszyć się każdą chwilą. Wjedźcie windą na sam szczyt. To niezapomniane przeżycie, gdy winda powoli wznosi się ku górze, a przed wami roztacza się panorama Paryża. Każdy metr w górę to nowe emocje i coraz piękniejsze widoki. Patrzcie, jak miasto poniżej rozświetla się tysiącem świateł. To magiczna chwila. Nie spieszcie się. Rozkoszujcie się widokiem. Zróbcie milion zdjęć. Paryż nocą to zupełnie inne miasto, pełne blasku i tajemniczości. Każde światło, każdy budynek opowiada swoją historię. Z takich chwil składają się wspomnienia. To one pozostaną z wami na zawsze, przypominając o magii Paryża. Wieża Eiffla to nie tylko atrakcja turystyczna, to miejsce, gdzie rodzą się marzenia i spełniają się pragnienia. Cieszcie się każdą chwilą spędzoną tutaj, bo to naprawdę widok, który warto zapamiętać na całe życie. Po naszej przygodzie z wieżą Eiffla, gdy słońce powoli zachodzi, a miasto zaczyna tętnić nocnym życiem, udamy się na kolację do dzielnicy łacińskiej. To miejsce, gdzie historia spotyka się z nowoczesnością, a ulice są pełne życia i energii. Ta tętniąca życiem dzielnica słynie ze społeczności studenckiej i mnóstwa niedrogich restauracji. Spacerując po brukowanych uliczkach, można poczuć ducha dawnych czasów, a jednocześnie cieszyć się nowoczesnymi udogodnieniami. To idealne miejsce, by spróbować klasycznej francuskiej kuchni bez drenowania portfela. Wybór restauracji jest ogromny, a każda z nich oferuje coś wyjątkowego.
Znajdźcie bistro z menu wypisanym kredą na tablicy. Zamówcie stek z frytkami i butelkę Bordeaux. Nie zapomnijcie o ślimakach. Te tradycyjne dania są esencją francuskiej kuchni i pozwolą wam poczuć prawdziwy smak Paryża. Cieszcie się ożywioną atmosferą. W tych restauracjach zawsze panuje radosny gwar, a rozmowy toczą się do późnych godzin nocnych. Właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Paryż po zmroku to miejsce pełne magii, gdzie każdy zakątek kryje niespodzianki. Spacerując po ulicach można natknąć się na ulicznych artystów, muzyków i tancerzy, którzy dodają miastu wyjątkowego uroku. To właśnie te chwile sprawiają, że Paryż jest tak niezapomniany. Teraz mam dla Was kilka ciekawostek o tym kultowym mieście. Pierwsza. Paryż ma tylko jedno oficjalne drzewo palmowe. Znajduje się ono w ogrodach Jardin des Serres d'Auteuil. Miasto, choć kojarzone z pięknymi parkami i ogrodami, nie ma naturalnych palm, a ta jedna jest pielęgnowana w specjalnych warunkach. Druga. Zakaz budowania wieżowców. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w Paryżu obowiązuje zakaz wznoszenia budynków wyższych niż trzydzieści siedem metrów, poza wyjątkowymi przypadkami, jak wieża Montparnasse. Dzięki temu miasto zachowuje swoją charakterystyczną, niską panoramę. Trzecia. Najkrótsza ulica w Paryżu, ulica Rue des Degrés, ma zaledwie pięć metrów i siedemdziesiąt pięć centymetrów długości. Znajduje się w drugiej dzielnicy i składa się głównie ze schodów. Czwarta. Statua Wolności w Paryżu. Paryż ma swoją wersję Statuy Wolności, która znajduje się na wyspie Łabędzi, Île aux Cygnes. Ta mniejsza replika ma około jedenaście metrów wysokości i była podarowana przez amerykańską społeczność Francji. Piąta. Miasto Świateł. Choć Paryż jest znany jako La Ville Lumière, czyli miasto światła, nazwa ta pochodzi nie tylko od oświetlenia ulicznego, ale przede wszystkim od jego roli jako centrum intelektualnego w czasach oświecenia. Szósta. Wieża Eiffla miała być zburzona. Po wystawie światowej w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku wieża Eiffla miała zostać rozebrana. Jednak ze względu na swoje znaczenie jako wieża radiowa ostatecznie została zachowana. Na koniec temat, który ciekawi wiele osób, a mianowicie kilka faktów na temat podziemnego świata Paryża. Historia powstania katakumb powstały w siedemnastym wieku z potrzeby rozwiązania problemu przepełnionych cmentarzy w Paryżu. W tamtych czasach cmentarze, szczególnie cmentarz Niewiniątek, Cimetière des Innocents w centrum miasta, były tak zatłoczone, że powodowały poważne problemy sanitarne.
Zdecydowano się na przeniesienie szczątków do podziemnych korytarzy, które pierwotnie były kamieniołomami wykorzystywanymi do wydobycia wapienia. Lokalizacja i rozmiar katakumby rozciągają się pod Paryżem na długości około trzystu kilometrów, choć tylko niewielka część jest dostępna dla zwiedzających. Oficjalna trasa ma około półtorej kilometra. Mieści się w nich szczątki ponad sześciu milionów ludzi. Przeniesienie szczątków. Pierwsze przeniesienie szczątków miało miejsce w tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym roku i trwało kilka lat. Początkowo były one przewożone w nocy w procesjach przy świetle pochodni, aby uniknąć paniki wśród mieszkańców. Szczątki układano w katakumbach w sposób artystyczny, co dodaje tym podziemnym korytarzom dodatkowego, makabrycznego uroku. Katakumby Paryża to miejsce, które łączy w sobie historię, sztukę i symbolikę śmierci. Choć są ponure, stanowią fascynujący element historii miasta, który ukazuje, jak mieszkańcy Paryża radzili sobie z przeludnieniem i problemami sanitarnymi w przeszłości. To jednocześnie miejsce refleksji nad przemijaniem i swoista podziemna nekropolia dla milionów osób. Cóż, nasza szybka wycieczka po Paryżu dobiegła końca. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta przejażdżka. Od uroczych kawiarni po światowej klasy muzea, od pięknych ogrodów po kultowe zabytki, Paryż to miasto, które ma coś do zaoferowania każdemu. Na co więc czekasz? Zarezerwujcie tę wycieczkę. Paryż wzywa. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i podzielić się swoimi paryskimi przygodami. Dziękuję za uwagę. Do następnego. Na razie. Trzymajcie się.